Dawid to typ gadżeciarza romantyka. Skubany wie, czego pragną współczesne kobiety.
Port de Marne à la rue de Rivoli, il y flotte un air de fête. Mon paradis, c'est Paris.
Jak ci się podoba?
Co?
To!
Tylko na tyle cię stać?
Ma rację. Zawsze musi być coś specjalnego.
Gotowi byliśmy pomyśleć, że Dawid naprawdę uwierzył w moc tych staroświeckich sztuczek. To już nie działa. Pierwszym plusem tego, co Dawid ma w bagażniku, jest sam fakt, że to coś się w nim zmieściło. W sumie są to dwa statywy, poprzeczka i prześcieradło. Chyba wiadomo już, co to będzie. A to gadżet główny.
To jest genialny pomysł na randkę. Genialny pomysł na randkę. Ona będzie zachwycona. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mini projektor wyświetla obraz w jakości H D siedemset dwadzieścia pikseli, przekątna około stu cali. Do tego wbudowany głośnik, bo oprócz wizji musimy mieć też fonię. Android T V, trzy tysiące sześćset aplikacji. A jeśli wam mało, to zawsze, y, możecie podłączyć do tego urządzenia swoje urządzenie za pomocą kabla U S B albo H D M I, albo bezprzewodowo Bluetooth, Wi-Fi czy Chromecast. Będzie pięknie.
Kino samochodowe to w końcu randkowa klasyka. Dawid nie ma jednak nieskończenie dużo czasu, bo bateria wystarcza na jakieś dwie i pół godziny oglądania.
No i jak ci się podoba?
Zależy, co będziemy oglądać.
Mam pewien pomysł.
Akurat leci materiał, w którym drugi Dawid testuje trójkołowiec polskiej produkcji. Oj, dobre to było. Te wszystkie dane techniczne, te waty, wolty, ampery. To musi rozmiękczyć każde serducho, nawet Jessiki.
Myślałam, że będziemy oglądać Titanica.
Titanica, Titanica. Titanic jest długi, źle się kończy i nie ma takich fajnych gadżetów.
No na pewno są lepsze niż twoje i prowadzący jest przystojniejszy.
Super randka.
No to dwa tysiaki poszły się czesać. Była to najdroższa, nieudana randka w życiu Dawida.